Wielkie straty Rosji. Co i ile stracili na wojnie?
We have, we have significant losses of troops.
Russia has already failed.
Every possible military mistake that the Russians could have made, they made, and a few more.
He overestimated the capability of his own military.
It's, it's, it's a huge tragedy for us.
To bombowiec S U trzydzieści cztery, jeden z najnowocześniejszych rosyjskich myśliwców. Rosja jak do tej pory straciła ich już około dwadzieścia. Przy czym z tym uzbrojeniem szacowany koszt jednego takiego samolotu to około trzydzieści milionów dolarów. Putin, szykując się na wojnę z Ukrainą, wierzył w zapewnienia swoich generałów, że będzie to prawdziwy blitzkrieg, a rosyjskie wojska w Kijowie pojawią się zaledwie w przeciągu trzech dni.
It's likely that the Russians will take control of Kiev.
Capital city of Kiev could fall to Russian forces, which are quickly advancing.
Ukrainian capital of Kiev will soon fall to Russian invaders.
City could fall within days.
Patrząc na mapę z początku ofensywy widać, że ten plan, mimo że z lekkim opóźnieniem, to prawie się udał. Niemniej już wtedy odsłoniły się pierwsze słabości rosyjskiej armii. Na przykład w postaci siedemdziesięciokilometrowego korku rosyjskich czołgów i innego sprzętu wojskowego tuż pod Kijowem. Jak się później okazało, problemem było paliwo i brak możliwości szybkiego zaopatrywania żołnierzy.
Сломались, пацаны. Сломались. Можно оттащить на Россию обратно. А вы хоть знаете, куда вы едете?
Нет.
Куда?
To właśnie to prawdopodobnie w głównym stopniu przesądziło porażkę początkowego planu, jaki zakładał Kreml, bowiem ten nie uwzględnił desperacji Ukraińców, którzy stosowali w pewnym sensie zminimalizowaną taktykę spalonej ziemi, wysadzając trasy kolejowe, mosty i elementy infrastruktury wojskowej, którą mogliby przejąć Rosjanie. Tym sposobem mapa rosyjskiej inwazji na ten moment wygląda właśnie tak. I wniosek nasuwa się tutaj jeden. To Rosja jest w gorszej sytuacji niż Ukraina, ponieważ Kijów zachował kontrolę nad znacznie większą częścią prawobrzeżnej strony Dniepru. To jedna z największych porażek dla Rosji w tej wojnie, bowiem nic nie przekreśla możliwości, aby Ukraińcy przeprowadzili atak na przykład na wysokości Melitopola lub Mariupola, odcinając Rosjan na południu, nawet w teorii odzyskując Krym. Jak donosi B B C, według najbardziej ostrożnych szacunków rzeczywista liczba zabitych rosyjskich żołnierzy w Ukrainie może przekroczyć dwadzieścia tysięcy osób. Chociaż Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy oszacował, że straty Rosji na piątek dziewiątego grudnia sięgają dziewięćdziesięciu trzech tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu osób. Generał Mark Milley, przewodniczący amerykańskiego połączonego kolegium szefów sztabów, najwyższy rangą generał w armii U S A, przekazał dziesiątego listopada podczas Economic Club w Nowym Jorku, że rosyjska armia straciła w wyniku wojny w Ukrainie ponad sto tysięcy żołnierzy, przy czym obejmuje to zarówno zabitych, jak i tych rannych.
There has been a tremendous amount of suffering, human suffering. You're looking at Maybe fifteen, twenty, thirty million refugees, uh, probably forty thousand uh, Ukrainian innocent people, civilians, have been killed as collateral damage. You're looking at well over a hundred thousand Russian soldiers killed and wounded. Same thing probably on the Ukrainian side. A lot of human suffering. Uh, yeah, energy resources are being attacked. In fact, civilians are being attacked, which is a war crime in and of itself. Uh, so there's a lot of human misery, and it needs to stop. And there's one guy that can stop it, and his name is Vladimir Putin, and he needs to stop.
Nie ma jednak nic za darmo. Amerykański generał dodał, że siły zbrojne Ukrainy prawdopodobnie poniosły podobne straty. A jak spojrzymy na ten problem jeszcze przez pryzmat zniszczeń na Ukrainie, braku prądu i innych strat, można powiedzieć, że obie strony tego konfliktu są już tą wojną wykończone. I choć Rosja nie traci niemal całych miast, to traci bazy wojskowe oraz jej cenny sprzęt, ale też pewne strategiczne elementy związane z gospodarką i geopolityką. Dlatego w dzisiejszym materiale postanowiłem przyjrzeć się dla Was najważniejszym stratom, jakie do tej pory poniosła Rosja w wojnie z Ukrainą. Jak długo potrwa odbudowa rosyjskiego potencjału oraz kiedy i czy w ogóle przekroczona zostanie linia graniczna strat, na jaką godzi się Putin. To wszystko w dzisiejszym materiale. Zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, chciałbym Wam bardzo podziękować za wsparcie poprzez zakupy na naszym sklepie. Ostatnio dość mocno go rozwijamy, a efekty widać gołym okiem. W końcu teraz wysyłamy nieraz ponad sto, a nawet dwieście paczek dziennie. Więc naprawdę jest moc. Mamy tylko nadzieję, że wystarczy nam planszówek do końca tego roku, ale niestety tego zagwarantować Wam nie mogę. Póki są na sklepie, to są jeszcze dostępne. Mam nadzieję, że gra umili Wam zimowe wieczory z rodziną lub ze znajomymi. Oczywiście kto jeszcze nie odwiedził naszego sklepu, to zachęcam do zajrzenia, ponieważ teraz czeka tam na Was właśnie między innymi nasza gra planszowa, która cieszy się naprawdę dużą popularnością, czy też dekoracyjne plakaty miast, a te będą fantastycznie pasować do każdego wnętrza, w tym nawet do tego biurowego. Co ważne, gwarancję dostawy na święta macie do dwudziestego pierwszego grudnia do godziny czternastej. Tak wynika z tego, co przekazał InPost. Jeśli chodzi o nowości, to tak jak już mówiłem, są już dostępne stare mapy do kolekcjonowania lub ozdoby, a część z nich ma ponad sto lat, więc myślę, że idealnie nadadzą się jako prezent, zwłaszcza z uwagi na ich feeling oraz opakowanie, które pozwoli Wam przyjemnie odkrywać ich treść. Myślę, że fajnie kolekcjonować takie stare mapki, bo świat szybko się zmienia. Mamy teraz też takie specjalne zestawy świąteczne, które idealnie nadadzą się na prezent dla każdego. Na naszym sklepie znajdziecie też globusy, dekoracyjne świece ozdobne w kształcie ziemi, które robimy własnoręcznie, stare pieniądze z P R L-u w takiej oto ozdobnej ramce, czy na przykład rzeczy do kuchni. Więc jak sami widzicie, ciągle się rozwijamy, a od nowego roku kolejne naprawdę duże projekty przed nami. Od tego weekendu, jeśli tylko nam się uda, do paczek dorzucimy nasze globalne krówki, czyli krótko mówiąc nasze własne krówki. Jak już będą dostępne, to informacja pojawi się na stronie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim tym, którzy nam zaufali, dając subskrypcję, oglądając czy kupując coś na naszym sklepie. Bez was to wszystko nie byłoby możliwe, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim szykujemy naprawdę duże projekty i z wami to się musi udać. A teraz Czas na materiał. Skala strat rosyjskiej armii zdecydowanie przerosła oczekiwania kremlowskich elit. Tak naprawdę te liczby są mocno rozmyte, ponieważ w czasie trwania działań wojennych nie zawsze jest czas na prowadzenie dokładnej statystyki, ale mimo tego pewne dane i obserwacje są. Rosja straciła w tej wojnie około połowy wszystkich swoich czołgów i większość precyzyjnych pocisków rakietowych. Oznajmił niecały miesiąc temu amerykański wiceminister obrony do spraw politycznych Colin Kahl, cytowany przez C N N. Teraz rosyjski przemysł zbrojny posiłkuje się dostawami z Iranu czy Korei Północnej, do czego zresztą Irańczycy sami się przyznają. Od początku inwazji rosyjskiej flota czarnomorska straciła co najmniej dwanaście okrętów i kutrów, podał niezależny rosyjski portal Projekt. Według niego jednostki te zostały zatopione bądź mocno uszkodzone i stanowią około piętnaście procent składu floty, który obejmuje siedemdziesiąt cztery jednostki bojowe. Przy czym chyba wszyscy pamiętacie rosyjski krążownik Moskwa, który został zatopiony przez ukraińską armię trzynastego kwietnia. Był to jeden z flagowych okrętów bojowych floty czarnomorskiej, na którym w czasie ataku przebywało nawet pięciuset marynarzy, z czego część z nich poszła na dno razem z tym statkiem. Siły ukraińskie na początku listopada oznajmiły, że zniszczyły dwieście siedemdziesiąt osiem rosyjskich samolotów bojowych w ciągu ośmiu miesięcy walk, czyli ponad dwukrotnie więcej niż Związek Radziecki stracił podczas interwencji wojskowej w Afganistanie w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Do grudnia tego roku te liczby nie uległy jakiejś drastycznej zmianie i oscylują gdzieś około trzystu jednostek. Pytanie, czy to dużo, biorąc pod uwagę, że Rosja według danych posiada mniej więcej tysiąc pięćset bojowych maszyn latających. Zdecydowanie tak, to dwadzieścia procent potencjału rosyjskiej armii. Przy czym i tak te liczby podane przez Rosję są mocno zawyżone. Wiele myśliwców, jak pamiętacie z początku wojny, to były atrapy. Dodatkowo część z nich wpisana jest na stan armii, a w rzeczywistości są zbyt stare na prowadzenie służby lub po prostu wymagają gruntownego remontu. Krótko mówiąc, rosyjskie lotnictwo jest słabe jak nigdy, a do tych najbardziej spektakularnych strat sprzętowych w tej kategorii można zaliczyć na przykład dwadzieścia cztery samoloty Su trzydzieści pięć. Zostały one zestrzelone w walce przez siły ukraińskie. Liczba ta jest jednak wątpliwa, gdyż media i dowody wizualne potwierdzają utraty tylko jednego lub ewentualnie dwóch Su trzydzieści pięć nad Ukrainą w połowie sierpnia. Przed inwazją w służbie rosyjskiej znajdowało się nieco ponad sto Su trzydzieści pięć. W rzeczywistości Rosja w czasie działań wojennych według amerykańskiej administracji mogła stracić około dziesięć do piętnastu takich maszyn, co i tak jest liczbą imponującą, biorąc pod uwagę, że to najnowocześniejszy myśliwiec będący w posiadaniu Kremla. Oprócz tego pod koniec października bombowiec taktyczny Su trzydzieści cztery uderzył w blok mieszkalny w Jejsku, powodując przy tym śmierć kilkunastu osób.
S U trzydzieści cztery to jeden z najnowocześniejszych rosyjskich samolotów wojskowych. Jednak od początku inwazji na Ukrainę Rosja strąciła ich już co najmniej siedemnaście, co tylko w tym przypadku oznacza straty szacowane na sześćset milionów dolarów. Rosja straciła w pierwsze pół roku inwazji na Ukrainę sprzęt wojskowy o wartości szesnastu i pół miliarda dolarów, nie licząc przy tym wykorzystywanych pocisków rakietowych, podał ukraiński portal Forbes. Na ten moment koszt ten szacuje się łącznie na około trzydzieści, w porywach do czterdziestu miliardów dolarów w samym sprzęcie i kosztach związanych z uzbrojeniem. Do tego dochodzi jeszcze wynagrodzenie żołnierzy i inne ukryte koszty. Tym samym można przyjąć, że na tą chwilę Moskwa na swoją specjalną operację wydała minimum pięćdziesiąt miliardów dolarów, czyli mniej więcej tyle, ile rocznie jest w stanie wygenerować cała gospodarka Serbii. Niemniej w tych wyliczeniach nieuwzględnione zostały koszty wizerunkowe oraz te związane bezpośrednio z ekonomią. Amerykańskie restrykcje w postaci sankcji spowodowały, że import kluczowych dla rosyjskiego przemysłu półprzewodników spadł o około siedemdziesiąt procent. Właśnie tak podał w komunikacie amerykański resort finansów. Zdaje się też, że niepowodzenia rosyjskie na Ukrainie w dłuższej perspektywie mogą zaowocować spadkiem zamówień w rosyjskim przemyśle zbrojeniowym, który jakby nie patrzeć jest jednym z filarów gospodarki budowanej przez Kreml. Ogromny rosyjski przemysł obronny od dawna jest symbolem patriotyzmu, a także kluczowym źródłem dochodów. Ponad tysiąc trzysta obiektów produkuje tam obecnie broń, a urzędnicy państwowi lubią chwalić się setkami wyprodukowanych pocisków, samolotów i czołgów, a także wojskowymi innowacjami takimi jak pociski Iskander czy czołgi Armata. Rosja jest drugim największym eksporterem na świecie uzbrojenia, przez co w tym miejscu są dwie możliwe ścieżki, jak los zbrojeniówki potoczy się dalej. Jeśli Putin zdoła ją zrekonstruować, porzucając technologię z zachodu oraz ograniczając wpływy korupcji, ta część przemysłu z uwagi na wojnę oraz możliwości testowania w czasie wojny będzie faktycznie dalej się rozwijać. Jeśli jednak Ukraina tą wojnę faktycznie wygra, to obnaży słabość całej rosyjskiej machiny zbrojenno-wojskowej, a to będzie naprawdę silny cios dla Putina. Tak natomiast prezentuje się infografika przygotowana przez Ukraińców ukazująca faktyczne straty Rosji. Głównym problemem Kremla nie jest jednak sprzęt, tylko sami ludzie. Więc skoro aktualnie mówi się, że Rosjanie stracili około dziewięćdziesiąt tysięcy swoich żołnierzy, a większość z nich to jednak były jednostki przeszkolone, to strata jest kolosalna.
Rosjanie są bezkarni, przynajmniej wydaje im się, że są bezkarni, a raczej wydawało im się, że są bezkarni do tego ataku tymi dronami, a właściwie takimi bezzałogowymi statkami, jeśli rzeczywiście prawdą jest to, co mówi z kolei rosyjska propaganda, że to były te Tu sto czterdzieści jeden, które mają czterdzieści lat ponad i że one sobie tam przeleciały spokojnie nad całym terytorium Federacji Rosyjskiej, ominęły, prawda, Moskwę i uderzyły w te Te miejsca, gdzie stacjonowały rosyjskie samoloty, lotnictwo strategiczne, służące między innymi do bombardowań. To jest ciekawe, bo to pokazuje, że ta obrona przeciwlotnicza rosyjska też jest dziurawa jak sito. No i to jest kolejne upokorzenie.
Na papierze rosyjskie siły zbrojne liczą jeden milion żołnierzy, a w niedalekiej przyszłości ma być to milion sto tysięcy. Oczywiście po putinowskim dekrecie mobilizacyjnym, ale prawdziwy rozmiar jest znacznie mniejszy i według U S A to około trzysta pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Przy czym nawet pięćdziesiąt procent z nich wymaga lepszego przeszkolenia. W takim wypadku realna siła Rosji jest znacznie niższa niż podejrzewano i bez restrukturyzacji Rosjanie można nawet powiedzieć, że są dość słabi. Na przestrzeni ostatnich tygodni Ukraińcy coraz śmielej uderzają też w rosyjskie bazy. Przykładowo w wyniku ukraińskiego ataku rakietowego na rosyjską bazę wojskową w Melitopolu w obwodzie zaporowskim zostało wyeliminowanych ponad dwieście okupantów. Jednak najbardziej spektakularny atak dotyczy położonych w głębi Rosji baz w Engels i Riazaniu, gdzie zniszczonych zostało kilkadziesiąt rosyjskich myśliwców i bombowców, a straty opiewają na kilkadziesiąt milionów dolarów.
Ну вот, последствия ночного прилета. Осколки аж вон туда вон отлетели. И это вот такая яма, воронка. Это вон перевернулся. Что за техника, не знаю, танк, не танк. Вот такая херня. А вон наша столовая недалеко. Вот казарма, которая пострадала.
Nie najlepiej jest też gospodarczo. Gazprom zmniejszył w październiku wydobycie gazu o ponad trzydzieści procent w stosunku do października rok wcześniej, a eksport o około sześćdziesiąt siedem procent. Szacowany spadek rosyjskiego P K B w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyniesie około pięć, w porywach do dziesięciu procent i przyniesie długotrwałe konsekwencje. Niemniej ciężko powiedzieć, czy istnieje jakaś czerwona linia dla Putina. Według ukraińskiego polityka Dmytra Kuleby takowa nie istnieje, a w przyszłym roku Ukraińcy spodziewają się zmasowanego ataku ponownie w okolicy stycznia i lutego. Mimo ogromnych strat liczonych w miliardach dolarów, Kreml z Putinem na czele wierzą, że długoterminowo umocni to pozycję Rosji na świecie, a także przyniesie jej nowych zwolenników zmęczonych gospodarczymi skutkami tej wojny. Dodatkowo Rosja próbuje się teraz uniezależnić od Zachodu, co finalnie może w pewnym momencie okazać się jej mocną stroną. Pytanie tylko, czy do tego czasu wytrzymają sami Rosjanie oraz ich armia, która ma już tego dość. Wszystko tak naprawdę teraz w rękach Ukraińców, ponieważ jeśli Rosja przegra, to tak jak mówiłem w kilku poprzednich materiałach, jej pozycja globalnego hegemona przepadnie przynajmniej na kilkadziesiąt lat. Z perspektywy Polski to raczej scenariusz wymarzony. Dajcie znać, co sami o tym sądzicie. A ja dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.